To laboratorium oraz wiele innych znajdujących się w tym budynku zostało wyposażonych między innymi za środki z funduszy unijnych, ale zastanawiam się, po co za duże pieniądze kupować takiego robota jak tamten, który nie ma głowy ani rąk. Do czego to służy?
<laughs> Rzeczywiście może wydawać się dziwne, niemniej jednak jest to robot, który jest elementem naszego stanowiska badawczego. W tej pracowni prowadzone są bowiem badania związane z zaprojektowaniem manipulatora chirurgicznego, który będzie służył do operacji małoinwazyjnych. To projekt realizowany wspólnie z Politechniką Rzeszowską i z A G H. I chcielibyśmy skonstruować manipulator, który okaże się lepszy od tego, którym dysponuje w tej chwili robot Da Vinci, czyli od tej prostej lancy, za pomocą której chirurdzy wykonują operację wewnątrz ciała pacjenta.
Tak wygląda ten manipulator, o którym rozmawiamy. W tym lepszy jest od prostej lancy, że może zginać się jak ludzki palec w kilku miejscach, docierając w trudno dostępne obszary.
Tak, to jest właśnie robot wieloprzegubowy, a poszczególne ramiona zasilane są bardzo małymi silniczkami, silniczkami B L D C, które mają wysokie prędkości obrotowe, około sześćdziesiąt pięć tysięcy obrotów na minutę, więc są to rzeczywiście silniki trudne w sterowaniu. I gabaryty tych silników to średnica na przykład takiego silnika jest około trzech milimetrów.
To, żeby pokazać, jak to może wyglądać, tu mamy zapałkę, a to, nie domyślicie się, to jest właśnie taki silnik. Zobaczcie, trzy milimetry średnicy, sześćdziesiąt pięć tysięcy obrotów na minutę w środku.
Tak.
Coś nieprawdopodobnego. No i z tak małych rozmiarów biorą się oczywiście różnorodne problemy do rozwiązania, problemy technologiczne, ale mam nadzieję, że uda się je rozwiązać. A skoro z makroskali przeszliśmy do mikroskali, to teraz czas na nanoskalę. Również tu, na Uniwersytecie Rzeszowskim.